Dzień dobry, z tej strony wasz ulubiony youtuber, a wkrótce najlepszy streamer. E, witam, witam, witam. Kurde, udaje się do One z burz. Dobra, ciśniemy szybciutko. Tornek, mogłem użyć kamyczka, no nieważne. W każdym razie, Twitch założony. Część was, z was pewnie wie, część może nie wie. Mm, w ostatnim czasie podjąłem decyzję przeniesienia streamów na platformę Twitch i tylko tam one będą się odbywały. Na YouTubie już takowych nie będzie. Więc jeśli chcesz zobaczyć strumyk w moim wykonaniu, to oczywiście zapraszam Cię na mojego Twitcha. Followek oczywiście powinieneś zostawić naturalnie. A link w opisie. Kurde, jak mnie przycina, jasna cholera. Dobra, ciśniemy. Filmy, filmy. Czemu się nie pojawiają filmy? Pewnie większość z Was się zastanawia. Nie było filmu, nie było streama. Miało być codziennie coś grane, a tutaj wyszło troszkę inaczej. Moi drodzy, no przykro mi. Teraz wróciłem znowu do pracy i, i, i jakby mniej czasu mam na to, ale streamy postaram się robić codziennie. Znaczy, kurde, codziennie? Może to za, za, za dużo. <laughs> Może nie będę tak obiecywał, bo na spokojnie. Może nie codziennie, ale na pewno będą często. O, to jest dobre słowo, to jest dobre słowo. <laughs> Częściej niż filmiki, o, w tym, w tym sensie. Dobra, jeszcze do tego wariata podbiję. Elegancko. Ach. W ogóle dzisiaj tak gorąco. Nie chciało mi się nic kompletnie. Z tej roboty wyszedłem. Godzina czternasta. Ja jeszcze mnie laguje. Oj, kochani, kochani, ale widzicie, odcineczek dla was nagrywam. Co jest dzisiaj? Dzisiaj jest wtorek, prawie trzydzieści stopni na dworzu. Nic się kompletnie nie chce przez te temperatury. Przynajmniej mi, nie wiem, jakby, może wy też tak ma, może ktoś z was też tak ma, że jak jest tak gorąco, to po prostu padacie na ryj. Ja tak mam i jest nie za ciekawie. Znajdź człon... Dobra, tutaj. Dobra, teraz wrócimy się jeszcze szybko do Fedrilka. Dobra, teraz nie mogę tego, muszę użyć kamyczka. Oczywiście na spokojnie, byczku, bo wszystkie kolosiki i tak dalej będą w dalszej części odcinka. Za momencik będą, spokojna twoja głowa, nie stresuj się. A, i kolejna kwestia. Tutaj mam do was prośbę. Jakby ktoś miał jakąś propozycję, pomysł na nazywanie, nazwanie takiej serii No bo nie wiem, tutaj co chwila muszę dawać jakieś tytuły, a nie wiem, można by to jakoś tak ładnie, taki chwytliwy tytuł do wszystkich odcinków, wiecie, wiecie o coś, taką serię byśmy zrobili. Jak ktoś ma jakiś pomysł, to, to dawajcie y, znać w komentarzu. Chętnie poczytam, jak będzie coś sensownego, no to zostanie użyte. Okej, tu już ładnie odbieramy. Jeszcze tylko muszę tutaj szybciutko nawrócić u Fedrilki. Dobra, lecimy po proroctwo do tej wariatki. Dobra, udało się ich nawrócić za pierwszym podejściem. Jeszcze zostało mi siedemnaście minut Boga, ale to chyba nie zbije dzisiaj kolosa. No tak siedemnaście minut to trochę mało. Cholera. Mulherka na zemynce jest robiona. O kurde. O kurczaczki. Myk. Łopanie. Nie było warto. Nie było warto. Wow! A Waszencja oddaje mi taki oto łuczek. Elegancko. Tutaj Bambo złapał pierek, a reszta no tak samo jak ja, czyli nic. Proszę, byku, nie spodziewałeś się tutaj kolosika sto dziewięć osiem. No i generalnie oddał mi błogo. Kurde. Dobra, zaraz lecimy z kolosikiem dwa siedem dziewięć. Zostań przy odbiorniku, byku. Wow, ale to było szybkie bicie. Kolejny uniacz do kolekcji, wspaniale. Tutaj mamy farciarzy, którzy złapali herko. No ja niestety jestem pechowcem, szkoda. Dobra, jak już wiecie po ostatnich odcinkach robię dzienne. Elegancko zakładamy błogo. Wow. Dobra, teraz szybciutko, szybciutko do Chantli, ciśniemy do Chantli. Patrzcie, siedemdziesiąt procent, no. Mhm. Konkurencję zżera zazdrość, bo oni tylko na pięćdziesiątkach lecą, a tutaj Malaga myk, siedemdziesiątka, elegancko. Dobra, ile dostanę? No i ślicznie. Relog. Myk. Może teraz? Wow, dzięki. Takich jeszcze nie mam. No i kurczę, kolosik, złotko, jeden M, wspaniale. Kurczaczki, sto dziewięć osiem, jakiś śmierniutki talizman. Łopanie, kolejny locik i kicha. Kurde, jakaś amarenka team? Co to za amarenka? O kurde, ale wariat. Lecimy, lecimy z wariatami. I chaos leci. Dobra, mamy kolejnego wariata, ale tutaj zadymeczka na tym zbrojmistrzu, ale ich tu ciskam, dobra. To to jest jakiś twój stary? Miał być chyba twój stary. A, byku, chciałeś mnie wyzywać? No to myk, wylot. O, tutaj mamy jeszcze jakiegoś wariacika. Co to, co to? Czajmy to. Ale tutaj szadzi cwaniaczek. Elegancko, kurde, tipu tu. Zabójcza. No kurde, tutaj też jakaś taka średni, średni ekwipuneczek. Elegancko. Dobra, odawczył, więc lecimy z nim.
Dobra, lecisz. Idziemy sobie elegancko. Piekielny kościej. No to myk. No i średnio. Chociaż jest duży, ale no raczej locik średni. Dobra, teraz przewodnik może będzie. Jest! Elegancko! Patrz to, byku. Szybki herosik. To teraz od razu lecimy za opkiem. No i patrz, nasz hero. Szkoda, że nie leguwa, no ale mniejsza. To teraz opencjusza trzeba szuknąć. No i proszę, wyczułem idealnie opencjusza. Ubierzemy się tutaj pod niego. Dobra, spróbowałem go teraz z błyskami i w sumie też go ubiję. Czekajcie, dobra, teraz już easy. No i budki uni, kiedy leguwa, no. Kolejne bicie ważki, kolejna szansa na legówę. Zobaczymy, czy coś może tym razem. No i dupa, nawet hero, no komnata, no kurde, jak ja... A to akurat nie potrzebuję na S K, no ale mniejsza. Ja pitole. Końcóweczka tutaj sto dziewięć osiem. No i co odda? Wow! Herko. Subcio, pod esencję będzie. Ideolo. No i fajnie, fajnie, dawaj mnie to. Śliczna. I jeszcze na koniec odcinka pokażę wam, jak nadupcam zbrojmistrza. O, tak o, tak go biorę, biorę, o, pyk, pyk. Nie wiem, czy tu zbijać obstawę. Dobra, zbijmy może tego maga w sumie, znaczy yy, tancerza. Co by tutaj się nie poczuwał za bardzo. Dobra, lodowa, fuzja, elegancko idzie, dobrze. Jest na razie kit. Czekajcie, szać, nie, nie dawać szać. Elegancko. Idzie świetnie, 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 świetnie. Patrzcie, jak go ciskam. Tylko że on <laughs> cały czas ma dużo procent. Kurde, prawie nic mu nie zabieram, bo tury nie mam. W sensie, kurde, nie obniżam tych pancerza. On ma tu osiemset prawie. Ja pitole. Dobra, nadupię mu. No, no muszę go nadupić. Dobra, czekajcie. Dobra, kochani, jesteśmy łeb w łeb. Czy to się chyba dla mnie skończy źle, bo nie mam jeszcze na szadź. Dobra, trzeba odnowić na szadź. Oj, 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 uda się czy się nie uda? Karamba. Nie wiem, trzyma... O kurde, no i mnie wydupcyło na C B K. Kurde. No niestety, tym akcencikiem nie za ciekawym trzeba skończyć odcineczek. Przypominam o Twitchu. Jak coś, jutro live'ik. Trzymajcie się, cześć, pa, nara.